Przed chwilą właśnie wróciłem z posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, w której wziąłem udział na zaproszenie prezydenta Dudy. Rozmawialiśmy oczywiście w, o sytuacji na Ukrainie i w Polsce w związku z sytuacją na Ukrainie. To spotkanie odbywało się w klauzuli tajne, więc wielu informacji przekazać po prostu jego uczestnicy dalej nie mogą. Nasze stanowisko w związku z tą radą, ale też i w ogóle z tą sytuacją, która ma miejsce, jest takie, że dzisiaj polskie społeczeństwo, ponosząc też samo z siebie olbrzymie koszty w, związane z tą rosyjską agresją, przez sam fakt stania się państwem frontowym, ma prawo też formułować pewne oczekiwania i też ma prawo podejmować pewne decyzje, które w tym czasie tak specyficznym, tak charakterystycznym, tak innym niż wszystkie inne czasy, powinny być bardzo czytelne i jednoznaczne. A więc mówiłem o tym i przed, i na spotkaniu, że w, my się domagamy, czy mamy prawo się domagać od Zachodu, od Stanów Zjednoczonych, ale szerzej też od Zachodu, specjalnej ochrony naszego bezpieczeństwa w tym czasie, w tym trudnym czasie. To pierwsza z tych kotwic bezpieczeństwa, które dzisiaj trzeba rzucić. Druga kotwica, widzimy to dzisiaj, kiedy euro jest po cztery siedemdziesiąt, po cztery osiemdziesiąt, pewnie za chwilę będzie testować i wyższe poziomy. Potrzebujemy po prostu wstąpić do strefy euro. Widzicie, co się dzieje z wahaniami kursowymi, widzicie, jak to będzie mocno uderzało w naszą gospodarkę, a więc szybka ścieżka, szybkie też zobowiązanie i mobilizacja do tego, żebyśmy byli w stanie do strefy euro się przyłączyć, jest, jest postulatem, który powinien, powinien zostać podniesiony. No i wreszcie po trzecie, o tym też było bardzo dużo mowy na, na, na spotkaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, nasze bezpieczeństwo informacyjne, nasze bezpieczeństwo wewnętrzne w sytuacji, w której już jesteśmy infiltrowani przez rosyjską propagandę, w, już jesteśmy obiektami inspirowanych z Rosji, nie można mieć co do tego wątpliwości prowokacji. Mówię tutaj w, choćby o tych wszystkich zamieszkach, w których atakowani są, w, atakowane są choćby osoby innego koloru skóry, uchodźcy, którzy przybyli tutaj z Ukrainy, a którzy są po prostu najczęściej studentami, których tam siedemdziesiąt sześć tysięcy na Ukrainie przebywało, z Maroka, z Indii, z, z, z krajów afrykańskich. To są studenci, którzy uciekają przed, przed wojną.